Cześć szóstoklasiści! Witam Was bardzo serdecznie w imieniu gimnazjalistów, pani dyrektor oraz pani Magdy i Bogusi na imprezie integracyjnej pod hasłem Przyjazny Start. Nie znam jeszcze Waszych imion, a bardzo chciałabym je poznać, więc na 3, 4 wszyscy wykrzyczcie swoje imiona. 3, 4.
Bardzo miło przywitać mi przedstawicieli ze Szkoły Podstawowej nr 1, Szkoły Podstawowej nr 2 i Szkoły Podstawowej nr 3. Przed nami wakacje, czas wypoczynku, a przed Wami po wakacjach nowa szkoła. Żeby ten okres oczekiwania uatrakcyjnić Wam i pokazać, że Gimnazjum nr 2 w Polkowicach jest szkołą sprzyjającą uczniowi, zapraszamy Was dzisiaj do wspólnej zabawy z nami. Będziecie odbierać nas jako szkołę, która sprzyja uczniowi i do której po wakacjach, pomimo takiego sympatycznego wypoczynku, przyjdziecie uśmiechnięci, wypoczęci i pełni.
Konkurencja pierwsza. Każdy land musi ułożyć hymn dla swojego kraju na podstawie znanej piosenki lub na wymyśloną melodię. Na wykonanie zadania macie 5 minut. Czas start.
Macie jeszcze 2 minuty.
Niebieski, mówię ci, niebieski zawsze byłeś, uwierz mi. Niebieskie jest życie, każdy to wie. Jesteśmy niepokonani, czerwień teraz jest na fali. To ma czerwień dzisiaj rządzi, inny kolor u nas błądzi. My tu wszyscy się kochamy, czerwień miłości.
Szkolne typu rozpoczęcie roku szkolnego, zakończenie roku szkolnego obowiązuje strój galowy. Ja przypomnę uczniom klas trzecich, co należy rozumieć pod hasłem strój galowy. Poza obowiązkowym jednolitym strojem szkolnym, moi drodzy, została też wprowadzona lekcja religii, która będzie wliczana do średniej ocen. Musicie wykazać się umiejętnościami, które pozwolą kontynuować Wam naukę w szkole ponadgimnazjalnej, a poza tym przed Wami bardzo ważny egzamin gimnazjalny, najlepszy, żeby nie było tak, że wezmą Wam te szkoły, której gdzieś nie dostaliście tam, gdzie chcieliście. Więc oraz wynik egzaminu gimnazjalnego jak najwyższy, bo to pozwoli Wam kontynuować naukę na dalszym etapie wybranej przez Was szkoły. Chciałam powiedzieć Wam, że ubiegłoroczne klasy trzecie nasze osiągnęły bardzo ładny wynik egzaminu gimnazjalnego, bo najwyższy tutaj mieliśmy najwyższy. Życzę wszystkim, by ten rok szkolny był jak najlepszy, pełen fascynujących zagadek i niespodzianek, jakie niesie wiedza oraz satysfakcji, jaką daje dobrze wykonywana praca.
A to nasi pierwszaki. Co najbardziej lubisz w swojej klasie?
Rzetelną pracę nad poszerzaniem swej wiedzy i umiejętności.
Jednej i drugiej i całej klasie gratuluję wejścia w poczet uczniów Gimnazjum nr 2.
Najmniejsze życzenia zdrowia, pomyślności, cierpliwości i wytrwałości w waszej codziennej pracy. Wiem, jaka to jest trudna praca, bo na co dzień może nie pracuję jako nauczyciel, ale w weekendy od kilku lat, tak? Także chciałabym z tej okazji życzyć Wam wszystkiego najlepszego.
Mamy zaszczyt zaprosić Państwa na przedstawienie pod tytułem Skąd wziął się nauczyciel na świecie? Dedykujemy je wszystkim nauczycielom naszej szkoły, ich nauczycielom i nauczycielom ich nauczycieli.
Nie! Powiedz im coś, uspokój ich. Kochanie, widzisz, że jestem zajęta.
Niby wszystko w porządku, ale czegoś tu brakuje. Zwierzęta są, to jest, to jest. Ojej, już wiem, zapomniałem o nauczycielu.
Czy to Państwo Adam i Ewa Raj 21?
Tak.
Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale właśnie w raju wprowadzono obowiązek szkolny dla dzieci do lat 18.
O nauczyciel! Nauczyciel? A może by tak spróbować?
Pani jest
Nauczycielem.
Co my tu mamy? O, jedyne wolne miejsce to ziemia. No wie pani, niż demograficzny.
Ziemia? Paryż, Rzym, Wenecja.
Nie, nie, Polkowice. Bierze pani?
Przy takim bezrobociu pewnie, że biorę. No chyba gorzej niż w piekle nie będzie. Panie Boże, jestem jeszcze młoda, a już czuję się taka zmęczona.
Idź do pokoju nauczycielskiego i otwórz kopertę leżącą na stole.
Podyplomowe studia z zakresu praca z dzieckiem trudnym. Koszt 3000 zł. Kurs kwalifikacyjny. Praca z dzieckiem z ADHD. Wrocław 2000 zł. Pedagogiczne procesy konstruktywnego przezwyciężania wściekłości i agresji. Warsztaty 6 godzin Legnica, koszt 700 zł. Nie mam sił na kursy, warsztaty i szkolenia do 60. W rok się obrócę, zanim zostanę dyplomowanym. Oddam kaganek oświaty za działkę budowlaną. Może być w Sobinie.
Rozumne stosowanie zasad sabio arbitrum. Czy wiecie, że nie na talerzu całej porcji ziemniaków
Przedstawia się młodszego starszemu. B. W pierwszej kolejności korzysta się ze sztućców najdalej oddalonych od talerza.
W ciągu jednej minuty proszę, aby wszystkie drużyny wypisały jak najwięcej zwrotów grzecznościowych. Drużyna otrzymuje tyle punktów, ile wypisała.
Dziękuję, proszę, przepraszam, nie ma za co. Dzień dobry, dobry wieczór,
Smacznego, do widzenia, witam, bardzo proszę, dobranoc, do zobaczenia, miłego dnia.
Kto to rzucił? Jak wy się zachowujecie?
Dzień dobry, podać coś?
To nasz stolik.
Że nie.
Tak.
Nasi modele Kamil i Sylwia zaprezentują typowy strój szkolny. Jak widać, chłopiec i dziewczyna oprócz fajnych ciuchów mają na sobie mundurki, które stały się nieodłącznym elementem wizerunku naszej szkoły. Typowy strój galowy, w sam raz na egzamin. Organizatorom za przyjazd turnieju i wszystkim tutaj Państwu, którzy przybyli, i sędziom, który się sprawował świetnie.
A słuchajcie, ci uczniowie się sprawują.
Proszę wszystkich o powstanie.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Do tej pory wiele się tu wydarzyło, od tego momentu wiele zadziało i młodzież wydoroślała, dojrzała. Teraz mamy już swoich absolwentów. W moim gabinecie cały czas jest krzyż, który otrzymałam od księdza biskupa i mam nadzieję, że stale otacza nas tą opieką. Witam w naszych progach.
Wyrok sądu zamknął w więzieniu, wdarłabym się tam do Muzeum Regini, lecz to jakiś nowy.
Gdy święty Sebastian wypowiadał te słowa, światłość ogromna spłynęła z nieba i otoczyła go, a on sam ukazał się w owej światłości, odziany w płaszcz śnieżnej białości, w otoczeniu siedmiu przepięknych aniołów.
Jak ekscelencja przeżył cierpienie i odejście do Pana Boga papieża Jana Pawła II?
Mam stać czy siedzieć? Dobrze.
No, tak jak cały świat. A najbardziej przeżywała młodzież i dzieci. W smutku, w zadumie i dorośli na całym świecie.
Dzięki współpracy burmistrza gminy ze Związkiem Gmin Zagłębia Miedziowego nasza szkoła pozyskała fundusze na realizację projektu historycznego Podróże z historią. Zostało to przygotowane z myślą o młodzieży.
Serdecznie tym oto dźwiękiem rogu, który w czasach legendarnego Popiela i w czasach, kiedy kształtowała się nasza dynastia Piastów.
Z woli ojców moich ziemi strzec muszę.
Obrałbym bardzo dobrą taktykę.
To potrzebne jest każdemu młodemu żołnierzowi, iżby pokonać wroga. Tymczasem liczę na twoją sprawność. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery.
Proszę Państwa, uczniowie i nauczyciele będą uczestniczyć serdecznie.
Przyjrzeć się z bliska, jak
Prosimy już o spokój. Witam wszystkich bardzo serdecznie na drugim pokazie tańca i akrobatyki sportowej.
Bo skręciłam sobie nogę. Dasz mi nowy Ale to już piąte rogi.
Nasze sprawy.
Pewnie chodzi tutaj w koło. Mówią, że ma się narodzić ktoś, kto piekłu chce zaszkodzić.
Zimno, Józefie, ciemno. Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Moja władza i pieniądze. Co jest moje, to jest moje.
Więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy.
Zamach, zamach! Nowy król!
Jesteś nasz Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel.
Mirrę.
Wesołych świąt, a w święta niech się snuje kolenda.
Mieli przyjemność uczestniczyć w tym niesamowitym spektaklu. Serdecznie Wam dziękujemy za naprawdę perfekcyjne przygotowanie.
Serdecznie witamy na uroczystej gali dyrekcję szkoły, szanownych rodziców i grono pedagogiczne.
Ja witam Państwa serdecznie na takim niekonwencjonalnym spotkaniu z rodzicami, ale naszą tradycją stało się spotkać z Państwem dwa razy w roku swoich pociech, jakie uzyskały w wyniku klasyfikacji śródrocznej w klasie pierwszej. Myślę, że przejście ze szkoły podstawowej do gimnazjum jest dla ucznia takim trudnym etapem i na pewno wymaga tutaj sporego zaangażowania i rodziców, i ucznia, żeby przestawić się na nowe sposoby. Proszę Państwo, w takim przygotowaniu szkoły do wyboru patrona pracujemy już drugi rok.
Oderwijmy się na chwilę od kłopotów dnia codziennego i posłuchajmy jasełek, jakie przygotowała młodzież z naszej szkoły. Gdzie są biesie rogi twoje?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł jak te wściekłe zwierzę
Honorowym patronatem działania profilaktyczne podjęte przez Gimnazjum nr 2 w Polkowicach pod hasłem Powstrzymaj przemoc.
Celem naszego spotkania jest popularyzacja wśród młodzieży poprzez formy teatralne asertywnej postawy wobec współczesnych zagrożeń oraz uświadomienie problemu przemocy i aktywny sprzeciw wobec jej różnych form.
W przeglądzie uczestniczą grupy teatralne reprezentujące poszczególne gimnazja z powiatu polkowickiego.
Ciężką wodę na kościach niezgody przyprawiam laurami Solami chemii, nowotworami reakcji.
Przyjaciółce!
Idiotka, udaje, że nie wie, o co chodzi.
Może mały zabieg kosmetyczny, co?
Moja bardzo wielka.
Na miły Bóg.
Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Jesteśmy w Lepszycach, małej miejscowości w południowej Polsce, gdzie tydzień temu miało miejsce zdarzenie, które wstrząsnęło miejscową opinią publiczną. Uczeń klasy pierwszej gimnazjum został brutalnie pobity przez innych kolegów.
To nie stało się na terenie naszego gimnazjum, lecz po zajęciach, w godzinach popołudniowych.
Czy zna pan sprawców tego zdarzenia?
No niestety są to uczniowie z naszego gimnazjum, lecz uczący się w różnych klasach.
Dwóch tych uczniów chciało się zemścić za to, że nie dał im spisać zadania na klasówce z matematyki. Pozostali znali tego ucznia słabo, po prostu dołączyli do kopiących i bijących.
Państwa syn pierwszy zaczął bić i kopać. Proszę nam powiedzieć, jakie były motywy jego postępowania?
Ja tam nie wierzę, że to mój syn. Mój Marcin nigdy by tak nie postąpił.
Żona ma rację, koledzy go wrobili, zrzucili na niego całą winę. Ja swoje dziecko dobrze znam. Powtarzam, on nie mógł tego zrobić.
Pani pedagog, czy Jankowi można było pomóc?
Oczywiście, że można było pomóc temu chłopcu. Strach, o którym tutaj wspomniano, nie jest żadnym wytłumaczeniem. Wystarczyłoby, żeby ktoś odszedł na bok i zadzwonił z telefonu komórkowego na policję, czy zwrócił uwagę osobie dorosłej. Przecież człowiek, który jest świadkiem agresji, i to chcę tutaj z całą mocą podkreślić, a nie reaguje na takie zachowanie, sam jest współwinny. Dla mnie najgorsze jest właśnie to, że żaden z uczniów naszej szkoły nie zachował się tak, jak powinien. Nikt nie poczuł w sobie współczucia, ani nie wyobraził siebie na miejscu Janka. W moim mniemaniu nikt nie zdał najważniejszego egzaminu, egzaminu z człowieczeństwa.
Czy zna pan chłopców, którzy pobili waszego syna?
Wie pan, to mała miejscowość, wszyscy tutaj się znają. Z rodzicami chodziłem razem do szkoły, wtedy to była szkoła podstawowa. Znam też ich dziadków. Byliśmy dobrymi sąsiadami. Nie mogę pojąć tego, co się stało. Wydawało mi się, że tacy dobre chłopaki, a oni tak bardzo skrzywdzili mojego Janka.
Drodzy Państwo, agresja jest zjawiskiem powszednim w naszym życiu społecznym, ale przerażający jest fakt, że do przemocy są zdolni coraz młodsi uczniowie, że koledzy ze szkolnej ławki czy podwórka traktują siebie z coraz większą bezwzględnością. Dla mnie i mojego pokolenia słowo kolega oznaczało ktoś bliski, przyjaciel. Dla ucznia tej szkoły, Janka, słowo kolega nabiera całkiem nowego znaczenia i nie jest to znaczenie pozytywne. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie.